Witam, tutaj wichu1993, a to jest Stalker zew Prypeci, ale to jest już inny mod niż wtedy było. Teraz to jest SGM 2.0 plus geonezis <clears throat> addon, dodatek do SGM-a. Zmian jest dosyć sporo. Ja tu grałem trochę, nie jestem od początku, ponieważ tam już trochę też przeszedłem kawałek, ale teraz będziemy grali już na poważnie, bo nie ma co czekać. Jak widzicie, mamy już parę broni, ale to też jest nadal początek gry. Tam się coś dzieje. Cholera. O ja, to jest ten oddział alfa. Muszę na nich uważać. Oni są cholernie dobrze uzbrojeni, aby mnie rozwalili bez problemu. Jak widzicie, w lewym dolnym rogu ekranu pojawiają się komunikaty innych stalkerów. A to dlatego, że po prostu moc już tak ma. No i nawet to jest fajne. Można informacji nabyć. Jestem zmęczony, bo obciążony jestem nieco. Właśnie próbuję dostać się z powrotem do bazy. Nowości jest naprawdę dużo. Fabuła gry tak samo się zmienia. Muszę uważać. Fabuła gry się tak samo zmienia. Jest inna niż wtedy. <clears throat> Tak więc będzie też ciekawiej. Dla mnie, jak i dla was, ponieważ zapewne połowa z was na pewno już przeszedła całego Stalkera. A ja tak samo zwykłego, a teraz będzie inaczej, nie? No to jest fajnie dosyć. Super. Tylko że jest jeden problem. Chciałem jeszcze wgrać do mod Atmosphere 3. Tylko że no, mod nie działa za bardzo z tym modem. Nie wiem czemu. Ale jak tylko wyjdzie jakiś patch, czy może działa, ale coś tam źle robię, ale będę jeszcze kombinował z tym, no to nie wiem czemu tak jest tam przyciecie czasami. Lol. No to wtedy cholera. Wtedy jak gram tego atmosfera, będę znowu musiał od nowa grać. Tak więc ja to chyba zrobię wtedy tak, że teraz będę nagrywał, a potem jeżeli już gram tego atmosfera, to dojdę, zrobię te zadania, co już dotychczas zrobiłem i wtedy znowu będę nagrywał. Jeżeli tego atmosfera gram, bo może nie. Jeszcze wątpię już. Uparłem na tego moda. No i zobacz.
Atmosfer nic do rozgrywki mi nie dodał, tylko wizualne efekty by dodał i no do rozgrywki by trochę dodał, bo byłoby więcej czynników, na które trzeba by było uważać. By były burze psioniczne lub też odpad radioaktywny i te emisje by były bardziej efektowne niż teraz są. Tak. Jestem w zamku. Jej, znaczy.
Hey, Stalker, how are you?
A, i to jak wgrałem tego moda, oni gadają po angielsku, lol.
Вот такое знает кто?
A niektórzy po rusku. Ukraińsku. A. Mam taką torbę, znaczy walizeczkę.
Howdy.
Potrafisz włamać się proszę. Skrętak, bla, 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 bla. Od odtwarzaczu MP3 pojawił się nowy lol. Naprawa, modyfikacje. Weź może... Nie, nic nie rób. O, napraw zbroję. Pancerz, tak. O. 3000, no dobra. Para pa. Co ja w ogóle zdobyłem? Jakąś broń. Co to jest? Za chwilę się zobaczy. Aha, detektor mam rozładowany, jak widzicie. Muszę go naładować akumulatorkiem. Tak, a muszę go kupić.
So?
Tu gdzieś powinien być. Nie ma. Baterii. Nie ma, lol. O, znowu zwiększy...
That's right.
Cicho.
Get on out of here.
<clears throat> Piszę w lewej stronie, że znowu się zwiększyła aktywność zombifikowanych. Zwęglacz na radarze, znowu się uaktywnił. Lol. Bądźcie ostrożni. Wow. Fajnie. Aha. Też jest nowy teren. Tutaj jak widzicie dodano Dolinę Mroku z czystego nieba. Fajnie. Ojej. Kogo myszki przestało teraz? <clears throat> Tak. Zanosi się na zmianę pogody. Super. A co się chciałem? O, właśnie, hełm. Hełm założymy. Okej. To włożymy tu do utylizacji. To tak samo.
To też. <clears throat> I to. Mam artefakt, promieniowanie minus 3, maksymalna waga. Założymy. Dobra, jeszcze coś fajnego? Nie. No to idziemy. Gdzieś. A, tutaj.
I'm
Za piękna pogoda, nie? Normalnie zobaczmy tą broń. To jest ta? Lol. Coś się zbugowało. Może coś się... Lol. <laughs> Lol. <laughs> No nic. Z tej broni sobie nie postrzelam. No nic. Mówi się trudno. To ją odłożę. Sprzedam ją. A i ten. Rozładujemy. Ładnie.
Hello.
Tutaj, ile mi dasz?
What?
Ile mi dasz za... Gdzie moja myszka tu? Ile mi dasz? Cholera. 1000, no dobra, niech będzie. 3 detektory, lol. Dobra, jedziemy. Helikopter leci, lol.
Don't let the dog hit you.
Haha. Nie widzę go. Mam za mało amunicji trochę, ale co tam. Dobra. Tu jest skrytka, widzę na minimapie. O, jest. Mamy dum dum amunicja. <laughs> Nabój. Lol. Patrz, helikopter leci, lol. LOL. <laughs> O, tu też jest skrytka, dobra, idziemy. Quick save. Wow. <clears throat> Apteczki, bardzo miłe. Bardzo miłe. No dobra. Tam jest ten spalona wiocha. Dobra. O, dzik. Dzik jest zły. Śpi. Może zakradniemy się do dzika. I mu walniemy. O, nie, nie zakradniemy się. Shit. O. Mam amunicję. Kulową amunicję mam. Chować. Dobra. Mam pomysł. O. No. Kurde. Jezu, jak one wytrzymałe, ja pierdzielę. O ja. Dobra. Ginie. Strasznie wytrzymałe. No morderczo. O, kopyto. Morderczo wytrzymałe, a mi się amunicja kończy. Ty to może zostawimy je w spokoju, będę uciekał po prostu, bo naprawdę szkoda amunicji. Tak. To będzie dobry pomysł. Dobra, to na razie się cofnę. Cofnę się do bazy i pójdziemy na drugą, na stację Janów. Lol. Znowu helikopter słyszę. Ciekawe, czy można je zestrzelić, chyba nie. <laughs> I może kupię trochę amunicji, bo naprawdę mam mało.
Hey, Stalker, how are you?
Słuchaj, potrzebuję amunicji.
What
Amunicja, amunicja. Taka moja, taka co ja potrzebuję. Amunicja. Tu jest taka? O, jest. Co? Pogięło? Sceną? To jest ta ulepszona w końcu, ale kurczę, nie ma zwykłej. To nie jest zwykła. To jest jeszcze droższa. Jezu.
No dobra, to kupię. 120 pocisków. Lol. Ty gnoju.
That's right. Get on out of here.
Teraz tak. Gdzie jest? Opowiedz mi, możesz mnie zaprowadzić na stację Janu. Wynosi 3000. Nie mam tyle przy sobie. Aha, okej. Dobra. <laughs> Jestem zły. Mam pomysł.
Welcome up.
Handel, handel. Zawsze mi ucieka agnieszka. Mam dla ciebie to, kopytko, budki i to. Sprzedaj. O, jest 3000, dobra.
Drop in if something interesting comes up.
А вот анекдот.
Skadovsk won't be going anywhere, that's for sure.
Сидят два сталкера в баре, выпили уже хорошенько и обсуждают всех вокруг. Самые ленивые — это военные.
W porządku, chodźmy. I jesteśmy, znaczy prawie jesteśmy.
Сталкера в самом кордоне грабят.
Ładuję, ładuję. Mały off. Jeżeli rajd idzie zgodnie z planem, to znaczy, że coś jest nie tak. Lol. <laughs> Elo. Nic nie mogę zrobić, lol. O, jest coś.
Here we are. Yanov Station is a haven of relative safety in the area around Jupiter. This is where we go our separate ways. But if you need me, look for me by the bar.
First time here? I'm relatively new here myself. The name's Nitro. I work with equipment. I can repair anything you need. But getting some good tools is a problem around here.
Tu.
If you see anything, bring it straight to me. And if you need any technical help, come see me and I'll be glad to do what I can for you.
Dzięki! Janu. Wyłącz to radio. Dziękuję.
Pop in sometime.
Dziękuję, że wyłączyłeś to.
It can be fun around here.
Fajny kapelusik. Kiedy wy się nauczyliście angielskiego, co? Zawsze po ukraińsku napieprzaliście. Lol.
What's up, bro?
Hopa, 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 ha.
Hey there.
Potrzebuję materiałów. Słuchaj, czy przypadkiem nie zajmujesz się tak? Bla, bla, bla. Specjalne narzędzie. Okej. Okej. Cześć.
Later.
Okay, I'll tell you how to kill controllers.
Tak więc to jest stacja Janów, nie?
Chanced upon a buttload of hard drives and decided to stash them while still in because my back.
Ładnie tu. Bardzo. No to, oj. No nie, dzik. Spadamy.
On the way back, I got to my station and I realized right on top of it.
O, mnie goni.
I thought to myself, controller or no controller, I gotta get my shit back. Then I realized that I shit myself something manipulation bullshit won't work on me.
Dobra.
So, I picked up a metal that I found lying around and started.
Tu jesteście. Tam jest anomalia. Wow. Pięknie. Ale może pozwiedzamy to miejsce w kolejnym odcinku Stalkera. Tak więc komentujcie. Zagajnik anomalii, lol. Odkryto miejsce. O, tu jest. Jaka muzyczka. Zobaczymy jeszcze tylko, co tu jest. Bo jestem sam ciekaw. Na pewno nie mam tych żadnych tutaj baterii. Nie mam, nie mam, nie mam, kurczę. Cholera. Ja pierdzielę, ile trawy. Wow.
Wow. Naprawdę ciekawe miejsce, powiem wam. Szczerze. Kamieniołomy. Ciężarówka napromieniowana, znaczy traktor, znaczy spycharka. Tak. <laughs>
На тебе, на! А гранаты не хочешь?
Dlaczego wy strzelacie, co? Ale masz fajną broń, nie się. Oni się biją. O, czekaj. Uuu. Ale twój kolega jest martwy, pożyczę sobie amunicję. Nie będzie zły, nie? Ten jest ranny, ale pożyczę sobie broń. Dzięki za broń. Oj, zanosi się na egzekucję. Czy dobrze ja wiem? Dobrze. Patrzcie na to. Lol.
А это на пасашок. Всем быть наготове!
I egzekucja. Dobra.
Без команды не расслабляться!
Amunicja. Jej.
Всем быть наготове! Бой окончен!
Dobra. Tu coś jest? Słyszę coś. Jakby bicie serca. Dobra. A. Ciekawe. Dobra, w tym miejscu skończę. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam i na razie, do zobaczenia, pa!